Siemanko, witam was w kolejnym odcinku Minecrafta. Tak jak powiedziałem, e, zrobiłem ponownie mm, świat na trybie hardcore i mniej więcej doszedłem do tego samego etapu, co byłem poprzednio, wręcz jest prawie że idealnie e, ta sama sytuacja, jeśli chodzi o materiały i o wszystko. E, tak więc wchodzimy sobie do nowego świata, no właśnie, tylko otoczenie jest zupełnie inne. Jak widać, domek jest wyposażony tak samo, czyli kominek, łóżko, mm, craft box yy, i skrzynka. E Q też mi się udało skórzane zrobić. Tyle, że zmienił się nam zupełnie krajobraz. Jest strasznie górski. Górzysty znaczy się. I mamy tutaj już taką pseudokopalnię chyba prawdopodobnie, dlatego się też wybudowałem idealnie przed nią. Teraz wam pokażę, jak ta mapa wygląda. Jak widać, wszędzie góry. Gdzie by nie spojrzeć. Ogólnie ładne. Tam widać też już jakąś taką jakby jaskinię czy kopalnię. Jeżeli dożyjemy, to trzeba byłoby się tam przejść. A dzisiaj chciałbym zacząć eksplorację właśnie tej kopalni przed yy, naszym domkiem. Dlatego lecę szybko, zrobimy narzędzia i wyruszamy. Okej. Idziemy do domku. Mm, patyki porobimy. Myślę, że tak z cztery kilo wystarczą. No jedyna różnica to jest taka, że żelaza nie mam żadnego. To mnie trochę boli. No ale cieszę się, że świat jako taki wygenerowało. Dobra, bierzemy jeszcze więcej pochodni. A i może miecz. Właśnie. No bo to będzie panika, jeżeli coś mi wyjdzie. I znowu będzie koniec serii. Do jedzenia też niestety nie za wiele. No ale dobra. Idziemy.
I tutaj będzie takie głębsze zejście. Się tam nie zagłębiałem. Nie wiem, co tam jest, czy tam w ogóle coś dalej będzie. Aha, no tak. Nie za bardzo. Szczerze powiedziawszy, liczyłem na głębszą kopalnię, no ale mówię, nie sprawdzałem jej. Myślę, czy tu kopać w dół, czy nie. Hmm. Chodźcie, sprawdzimy tamtą szczelinę, co widzieliśmy. Może tam coś fajniejszego będzie. Tylko sobie zapiszę może lepiej e, znowu kordy domu, żeby jakoś z powrotem trafić. Gdzie mam jakiś długopis? Dobra, mam. Kordy to minus dziewięć i dziewięćdziesiąt siedem. Okej, dobra. Tak więc spróbujemy pójść do tamtej wnęki, może tam będzie lepiej. Szczerze powiedziawszy, myślałem, że to jest jakieś takie fajne zejście do kopalni, ale jak widać nie za bardzo. Dobra, może zejdźmy tutaj na dół. Nie ma tu nic ciekawego. Jezu, ale się przestraszyłem. Uff, dobra. To już zjedzmy trochę więcej. Może całe życie napełnimy nawet. Dobra. Aha, jakiś zombik daje o sobie znać. Hmm. Czyżby tu coś było? Chociaż nie, tu już światło jakieś. Nie. Kolejna taka. Takie nie wiadomo co, tylko przejście jakieś. Aha. Zombik, czyli możliwe, że tutaj... O kurde, tego pana nie lubię. Po ostatnim spotkaniu nawet bardziej niż zwykle. Dobra.
No może tutaj będzie coś głębiej. O kurde. Jakiś fighter. Nie, nie fajnie, masz lepsze E Q ode mnie. Ups. Hm, nie wiem, czy się mogę tak na niego wbić. A, wyenchantowany hełm masz jeszcze, frajerze. No. Dobra, tak go weźmiemy. O, dobra, nie, dobra, widzę, że... On chce tu na gołe pięści lecieć. U, miło. Dobra. Jest dobrze, jeszcze żyjemy. A już mieliśmy spotkanie pierwszego stopnia z creeperem, wykoksowanym szkieletem i zombiakiem. Mm, nie no, nie będę chyba rozkopywać tutaj w dół póki co. Najwyżej w tym odcinku skupię się na poszukiwaniach, a jeżeli w tym odcinku nie uda się nam znaleźć żadnej sensownej kopalni, no to wtedy będziemy po prostu kopać pod siebie, aż coś znajdziemy. No, słychać zombiki, ale ich nie widać. Też trzeba pilnować, żeby zdążyć z powrotem do domku. Gdzie jest słońce? Nie widzę, za górą jest. Oj, już zachodzi. Czyli chyba niestety w tym odcinku nie znajdziemy nic mądrego. dziewięćdziesiąt siedem to w tą stronę. Dobra. I w prawo. Okej. Nie, to od następnego odcinka po prostu zaczniemy kopać pod siebie. Może wpadniemy do wie-, jakąś większą przestrzeń i wtedy zaczniemy eksplorację. O, tam jakieś ładne drzewa. A, Jezu, na plusie musi być. O kurde. Nie, to nie wiem, czy my zdążymy dotrzeć do chałupy. Nawet nie wiem do końca, gdzie ona jest. Minus, minus dziewięć, dziewięćdziesiąt siedem. O Jezu. Dobra, zaczęło się.
Hmm. Nie ma się gdzie schować. Nie, chyba się trzeba obudować na noc. Minus dziewięć, dziewięćdziesiąt siedem, jesteśmy na dziewięćdziesiąt siedem. Teraz minus dziewięć jest w prawo. Czyli jakoś tam byśmy musieli się dostać. Ogólnie wejść na tą górę chyba trzeba. Weźmy miecz i próbujmy wejść. Może się uda. O, jesteśmy. Niestety jest komitet, ale chyba sobie z nim poradzimy bez większych problemów. Ok. I teraz do domku. Dobra, jesteśmy. Udało się. Dobra, to teraz się prześpimy do rana. Yy, I w następnym odcinku myślę, że będziemy kopać pod siebie i szukać złóż, bo raczej ciężko będzie znaleźć tu jakąś porządną kopalnię. Tak więc dobra, dzięki za uwagę. Jeżeli się podobało, to łapkujcie, subskrybujcie. Na razie, cześć.